Hej, cześć, witajcie z tej strony. My znowu Besties Game i będziemy znowu grać w Bedwarsy w dwójki na kolejnym serwerze, czyli na rgmc.pl, chyba tak to się nazywa. I w dzisiejszym odcinku będziecie mieli dwie perspektywy i dziękuję za wbicie 5 łapek w górę, bo wbili, jakbyś chciała wiedzieć, wbili.
Niestety.
No. <laughs> Więc bardzo dziękujemy i to jest kolejny odcinek z grania w super serwer Bedwars. Dobrze, więc przejdźmy do rundki. A więc jak już widzicie, jesteśmy różowym, pięknym kolorem. Nie pasuje mi do skina, bo jestem Elzą. I pytajcie dlaczego. I tak, i...
Ponieważ nagrywa piosenkę.
Tak! Dobra. Ej, strasznie wolno tu leci. Czemu to tak dziwnie leci?
Bo to RGMC największe gówno świata.
I tak. No właśnie ACMC było mega fajne, a to pewnie będzie do dupy. Ale zagramy z dwie rundki. Ej, ale to jest mega dziwne, że nasza baza jest położona tak, a diamenty tak.
Nie, nie dziw się. To jest RGMC.
Dobra, okej. Dobra. No i od teraz będzie się nagrywać u mnie. Dobra.
CMC było lepsze niż to.
No ale to jest testowanie serwerów. Ała. Dobra, co ja robię? Ej, bo ja mam taki jeden problem.
No jaki?
Taki mały jeden problem, nie mam wełny.
To już twój problem.
No chodź tu.
Tak.
No i przegramy przez ciebie.
Dobra.
No, o. Rozwalają, no. Wow!
Ej, bo tu się nie da bić.
Dobra. Chodź tu, no pomóż mi! Ej, ale ty nie rozumiesz, co nie? We dwójkę by było nam lepiej. Biegnie za tobą. O, ja będę tu kameramanem. Boże, Boże. I chodź tu do mnie, no pomóż mi. No i przegrasz.
No wiem.
No. Dobra, widzimy się na następnej rundce. Okej, więc jak już widzicie, jest już na kolejnej rundce i na razie ten serwer oceniam na 2 na 10, bo jest strasznie jaki.
Znaczy, nie fajne.
No.
Jak mnie uczy.
Tak. Bo nie wstawiliśmy takiego jednego odcinka, ponieważ było 20 piknięć i to by nie miało sensu. I gdzie jest łóżko tam.
No bo głównie Macieja przegrywa.
Ej.
No Boże, no.
No posuń się.
Dobra, buduj się.
Aha.
Uratowałam cię.
Boże, jakie ty. Ej, ale skąd?
Nie wiem właśnie, cheater.
Czy, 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 czy.
Idiot.
Beka. No nie zasłaniaj mi.
Nie musi nie. Musimy jakoś to wygrać.
Ej, bym spadł jak coś. Ja robię zaraz TNT jumpa. Kurde, zabudowali.
No to.
Dobra, mam już.
Dobra, poświęcam się i idę na diamenty.
Ra, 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 ra. Dobra, dolecę to.
Nie beze mnie! Nie beze mnie! Ja
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Żyjesz czy nie? Nie no.
Nie. Ej, umarł. Dobra, to ja jestem kolejnym kameramanem i będę.
Nie zgadnę, muszę tutaj sama.
Dobra, zabij się.
Nie, spadaj, wygram to. Wygram to bez ciebie. Bez tej dziwki.
No na pewno.
Dobra, muszę to jakoś tak. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Może to. Zdycham.
Wow, skoczyła. Dobra, to widzimy się na następnej rundce. Po. Ej, ty pioro, bo my robimy kaczuczki. Tararararara. To do filmu leci. I ogonek też ma kwak, kwak, kwak.
Fuck, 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 nie.
Więc jak już widzicie, jesteśmy już na rundce kolejnej i już ostatniej.
Ja zaraz na AC. Albo kosy.
Dobra, Coxcrafta możemy zostawić na inny tego odcinek. No.
No. O. Żeby ci stary zdechł.
Nie, bo właśnie z wełną jest taki problem, że my kupujemy za mało, a te są za daleko. W końcu są diamenty jakoś normalnie ułożone.
Budujemy się. Co ty robisz? Że cicho, tak?
Znaczy.
Odzywaj się. Dobra. Ej, aha. Różowych, a różowych nie ma. Super. To na środek dajesz. Dobra, wygrywamy to. Ta rundka to będzie wygrana.
No, chyba w twojej dupie.
O, idealnie, widzisz? Czy. Obsydian będziemy mogli. Ej, bo tu niebieski.
No i co mam zrobić?
Walę się z niebieskim.
No to go zabij.
Beka z typa! Zabiłem go. Ale beka.
Jej, pokonał go Bambik. Ha.
Nie wyzywajcie mnie, że nie mam fodolców. Ej, ej, chodź tu, bo ja wełny nie mam, a mam 6 emeraldów.
Mamy nie masz. <laughs> Dobra, już idę, już idę, debil.
Dobra. Sam się uratowałem.
Dobra, psie.
Ej, ile ty masz diamentów?
Jeden. Tyle, ile ty masz IQ na minusie.
To daj.
No dałam ci, rzuciłam ci tam w losowe miejsce.
Da, mam już diamentowy tego set. Nie, na tym serwerze się fajnie bije, tylko po prostu ty nie potrafisz. Ty jesteś na...
No biali są takimi bambikami.
Ty jesteś gdzie? U białych czy na emeraldach?
Białych. Green, green grass. Blue, blue sky. Nie pamiętam tekstu tej piosenki.
8?
8.
Tu ostrość kosztuje 8?
Ojej, oj.
Ej, czemu ty masz...
Łóżko, debilko. Miałeś pilnować.
Aha, bo wiesz, jak tu się bije? To się nie spamuje. Ach. Bo tu się nie spamuje, tylko się bije na tego, że klikasz i cios, klikasz i cios. Jezus Maria.
Opuść już.
Dobra.
Koniec. Tak.
Dobra. Więc dziękuję wam za oglądanie.